Wiosna w Nowej Zelandii. Dwa wyjścia na rower i bieganie i już mnie zjarało troszeczkę. Czy wy też tak macie, że jak macie posprzątane na biurku, to tydzień później nagle jest tak, że nawet się klawiatura nie mieści, bo, bo ja niezależnie od tego, ile razy ogarniam sobie to moje miejsce pracy, to po tygodniu albo dwóch jest zawsze burdel. No ale dobrze. Ostatnio rozmawialiśmy na temat butów. Gdzie one są? Eee, S-Fire z Shimano na szosę. Przejechały, przejechały za dwieście kilometrów. Bardzo wygodne, bardzo fajne, naprawdę e, przyjemnie się w nich jeździ. Ale dzisiaj przyszło coś więcej, bo jak już wymieniamy buty, trzeba wymienić wszystkie, prawda? Więc nie można tylko wymienić szosy, ale trzeba też wymienić buty triathlonowe. A dawno temu, kilka, kilka lat temu, może tutaj wrzucę, jak, jak nie zapomnę, e, zrobiłem porównanie butów, różnych butów e, do roweru, ale to było dawno i nieprawda. <clears throat> Moje buty triathlonowe mają a, dobre cztery lata pewnie już. I no i wyglądają tak, jakby miały cztery lata. No niestety, są naprawdę już wytyrane. Ech, może nie jakoś strasznie, ale są przerdzewiałe. Ta taśma, to jest wszystko zardzewiałe. Spód jest ok nawet, jest trochę zrysowany, ale weźmy pod uwagę, że na tych butach się prawie nigdy nie schodzi z roweru. Bardzo rzadko trzeba zejść z roweru tak naprawdę do toalety, czasami na rowerze i to jest wszystko. A, dlatego nawet nie wiem, jak, jak zdjąć te bloki z tych butów w tym momencie, bo one są już tak um, zardzewiałe, że to będzie masakra. E, zrobiły się przede wszystkim e, luźniejsze, nie trzymają już tak nogi, jak powinny. E, no wiadomo, w tych butach nie ma języka, więc one, one nie są jakoś sztywne. E, dodatkowo środek buta, e, no, od tej soli, od potu, od, e, od brudu e, zrobił się trochę niewygodny. Parę razy te buty mi obtarły do, te, do takiego stopnia, że miałem na, tutaj na tej siatce czerwone od krwi, bo no, w butach się jeździ bez, bez skarpetek głównie. To są buty Bontrager Hilo, tak swoją drogą. Bardzo fajne, bardzo fajne, polecam. Przyjemnie się w nich jeździło, ale chyba czas na to, żeby je troszeczkę może oddać komuś, kto bardziej potrzebuje. Swoją drogą, dobrze by było dopasować sobie buty pod rower z tego względu, że zrysowałem je od korby. A co przyszło? Jak już jesteśmy przy butach Shimano, to zamówiłem sobie buty triat- nowe buty triathlonowe Shimano.
A to jest but triathlonowy T R dziewięć, e, S H T R dziewięćset jeden. To jest ten model z roku dwa tysiące albo dziewiętnastego, albo dwa, na, na, na dwa tysiące dwudziesty. Generalnie obecny model. Podobnie jak z szosą, mm, tak samo buty triathlonowe, jest ich kilka modeli, bodajże dwa albo trzy. Dlatego można sobie znaleźć coś, co mm, będzie nam odpowiadało cenowo. E, te buty akurat zamówiłem z Hongkongu i to było bardzo ryzykowne dla mnie, bo o, zamówiłem, no Hongkong raz, że w, dzisiejszy, w dzisiejszych czasach jest troszeczkę, e, n-, niezbyt stabilny, a poza tym no, nigdy nie zamawiałem z tego sklepu, więc nie wiedziałem, co przyjdzie, jak przyjdzie. Buty kosztowały sto siedemdziesiąt dolarów, e, amerykańskich, były przecenione z dwustu tam iluś. O, nie odos-, nie otrzymałem żadnego powiadomienia. <coughs> Sorry. Nie otrzymałem żadnego powiadomienia przez a, mm, kilka tygodni, tylko tyle, że, e, i, mm, zostało przyjęte zamówienie do realizacji. Później dostałem jakiś tam tracking, który do końca nie działał. Później przyszło. Przyszło i jest. Dlatego rozpakujemy sobie i zobaczymy, e, jak one wyglądają, a potem sobie porównamy je zarówno do szosy, mm, Shimano, jak i do tych triathlonowych butów Hailo. Dobra, co mamy? Tutaj mamy, e, mamy rachuneczek sto sześćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt dziewięć plus, e, przesyłka trzydzieści cztery dolary, czyli wyszło dwieście dolarów. E, taniej, taniej się nie dało dla tych butów, niestety, bo, e, jak tutaj szukałem, to w Nowej Zelandii nie ma, a w kilku innych sklepach były strasznie jakieś chore ceny. E, co mamy w pudełku? W pudełku mamy te podkładki do wyprofilowania sobie wkładki, e, podobne jak w szosie. No i mamy buta. But koloru niebieskiego, tak dla odmiany. E, dużo lżejszy, jest naprawdę bardzo leciutki, e, ten bucik. Um, to jest but prawy. Jest też i but lewy. I w pudełku nie ma nic więcej. Nie ma żadnych pudełek, nie ma żadnych, e, skarpetek dodatkowych. E, nie ma nic. Mamy tak naprawdę tylko buta. E, but jest dosyć, trzeba przyznać, że jest, wygląda fajnie. Już będziemy się zajmować, co ma. Od spodu karbonowa podeszwa, karbonowe protezy po bułki, karbonowa podeszwa, e, z tą samą regulacją, jaką ma, e, ten but, um, S-Fire, czyli możemy sobie przestawić blok dosyć, e, dosyć dużo w porównaniu do innych, em, do innych, e, butów. Em, Ja przeważnie jeżdżę na tych blokach przesuniętych dosyć mocno na śródstopie, jest mi tak wygodniej. A stiffness dziesięć. Nie podali skali, no ale dziesięć chyba na dziesięć. Rzeczywiście but jest... Ja nie jestem jakoś silny, ale but jest rzeczywiście e, sztywny. To jest spód, mamy tutaj odprowadzenie wody, podobne w sumie jak w szosie. E, natomiast troszeczkę chyba... Tak tylko przerwę program, żeby poprosić o to, że jeżeli Wam się to podoba, to zostawcie jakiegoś lajka albo komentarza, z tego względu, że algorytmy Google'a polegają na tym, że im więcej jest interakcji, tym te filmy są bardziej promowane do użytkowników, dlatego im więcej Wy e, powiecie, tym e, więcej ludzi go, ten film zobaczy. Także dzięki. Troszeczkę może, może być mniej... E, mm, troszeczkę może być gorsze niż ten but Hailo, z tego względu, że ten Hailo miał, e, miał taki wywiecznik tutaj, że tutaj jest dziurka i tutaj wychodzi z tyłu. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, on był tutaj z siatki, czyli e, cała woda mogła sobie ścieknąć e, przez siatkę. E, ten but siatki z dołu nie ma. E, ma jedynie tutaj takie drobne odprowadzenie, więc nie wiadomo, jak to będzie się zachowało. Możliwe, że nie jest po prostu wodoszczelny i będzie wszystko w porządku. Um, Podoba mi się e, pięta. Ta pięta będzie prawdopodobnie wymienialna, ale w takim bucie jej raczej nie zużyjemy. Nie ma niczego na samym przodzie, znaczy jest tu jakiś kawałek gumy, e, ale ten, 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 ten but Hailo miał troszeczkę, troszeczkę ten przód lepszy według mnie. Mm. Pięta była troszeczkę wyższa w tym bucie Hailo też, ale ona to w większości nie ma, nie ma to większego znaczenia z tego względu, że te buty zostają na rowerze T T i mówię, no nie chodzimy w nich za często. Co mamy dalej? Uchwyt na to, żeby ładnie można było wpie-, wpie-, włożyć sobie piętę na rowerze. Te buty trzeba za coś złapać. No szosa tego nie ma, przez co właśnie szosa się nie nadaje na wskakiwanie na rower bez, bez butów, z tego względu, że jest niewygodnie je założyć. Um, ten but Hailo miał tutaj takie dziwactwo na gumkę recepturkę, żeby można było ten but podpiąć do roweru, żeby trzymał się w jednym miejscu. Te tego nie mają, mają za to tutaj wyżłobienie w tej pętli. Czy to jest potrzebne, czy nie, to akurat jest sprawa drugorzędna. Co jeszcze? Rzepy. Przedni rzep, ja tego przedniego rzepa nie rozumiem, z tego względu, że jego jest bardzo ciężko, chociaż nie, ten jest ok. A zwracam honor. Bardzo często jest tak, że ten rzep ma tylko jedno ustawienie, z tego względu, że jest wyprofilowany w taki sposób, że ten kawałek taśmy się po prostu nie zgina w innym miejscu. Ten wychodzi na to, że będzie można to sobie dopasować wygodnie. Jak to było w, w przypadku Hailo, Niby też był dłuższy. O, tu możemy zobaczyć, ile się, ile się to wszystko wytarło, tak przy okazji, e, przez te, przez te lata. Mm. To jest to. Co mamy dalej? E, co mamy dalej, to e, rzep główny. Rzep główny, czyli najważniejsza rzecz w tym bucie tak naprawdę. I ten rzep jest, no jest kawał rzepa. Rzep w Hilo był e, dosyć krótki i był otwierany w drugą stronę, czyli był, był... I to był problem tego, tych butów, powiem szczerze, z tego względu, że w momencie, kiedy but jest zamontowany na rowerze, wskakujemy, idzie noga. W momencie, kiedy mamy tutaj nogę, ten rzep się zapinał za każdym razem. Praktycznie ciężko było go tak jakoś wyprofilować. On, on niby ma tutaj zakładkę, że powinien się wyprofil-, e, powinien się tutaj trzymać. Raz próbowałem go wyciągnąć bardzo mocno, to skończyło się na tym, że się po prostu, że, że po prostu wypadł, więc musiałem się zatrzymać, bo nie mia-, nie byłem jak w stanie, e, nie byłem jak założyć tego buta i zapiąć. E, niezależnie od tego, co byśmy robili, nie siądziemy na tym bucie w ten sposób, ale on się zawsze, no może by się dało, zawsze się składał tak, po czym rzep się zapinał, więc nie można było łatwo włożyć nogi. No to jest, ja wiem, że to jest takie, to jest takie czepianie się już totalne, ale no dlaczegoż nie? Dlaczegoż nie? Można się przecież przyczepić. Um, dlatego to, to zapięcie było, było ok, ale mogło być lepsze. Wydaje mi się, że to będzie trochę lepsze. Z tego względu, że mamy naprawdę dużo więcej rzepa, które można zostawić na zewnątrz, więc nawet jak siądziemy, staniemy na tym bucie, to on się nadal nie powinien, nie powinien zapiąć, nie powinien zarzepić. Dodatkowo myślę, że nie będzie moż-, mo-, będzie możliwe wydarcie <laughs> tego rzepa. Dlatego trzeba będzie uważać, żeby tego nie zrobić, z tego względu, że wtedy się trzeba zatrzymać. Trzeba się zatrzymać, trzeba zejść z roweru, bo jedną ręką sobie tym, z tym nie poradzimy na pewno. Natomiast plus jest taki, że ten rzep jest rzeczywiście długi, więc będzie go łatwo, łatwo zapiąć. Jak one będą działać, to, to jeszcze zobaczymy no, niedługo, jak będzie jakiś tam triatlonik. Co mamy dodatkowo w tych butach? Środek buta. Środek buta jest, jest dużo bardziej miękki i wygodny od tych butów szosowych. Z tego względu, że no, ma, jest on przygotowany na jeżdżenie bez skarpetek. Tył jest trochę chor-, chropowaty, ale on jest taki papier ścierny jak w przypadku um, tej szosy. Mi się wydaje, że chyba będzie troszeczkę lepszy od tego butu Hilo z tego względu, że jest mniej szwów. Tak jak widzę, to jest po prostu mniej szwów. Jak to będzie wyglądało, to zobaczymy. Może się okazać, że coś tam jednak nas będzie obgryzało. Tak mogę wyczaić, że środek jest rzeczywiście też miękki i e, przyjemny. Wygląda tak, jakby to po prostu była prawie że taki materiał jak skarpetka. Mm. Wkładka jest, e, wkładka jest leciutka, e, trzyma, powinna trzymać nogę, ma jakieś tam wywieczniki e, lekkie do odprowadzenia e, wody. Ile tego odprowadzi, no to też wyjdzie nam w praniu. Co jeszcze zauważyłem z tych butów, to to, że mają um, ogumienie dookoła. Czyli jest tutaj guma i jest guma, nawet nie jest guma, jakiś plastik. Taki, taki fajny plastik yy, i jest także z tyłu. Jakie to ma znaczenie? Nie wiem, jakie to ma znaczenie z przodu, co prawda, ale z tyłu w momencie, kiedy zsiadamy z roweru i te buty są przypięte na mm, blokach, zawsze będą tarły spodem o, o to, po czym biegniemy, czy to jest asfalt, czy to jest trawa, to nie ma większego znaczenia. Te buty, no widać tutaj, że one, one się, e, ten tył się starł lekko, przetarł właśnie z tego powodu. Nie mam jak porównać wagi tych butów z tego względu, że nie mam bloków. Skończyły mi się bloki. Miałem kilka w zapasie i wyszły mi wszystkie i nie mam żadnych w tym momencie. I e, te, te, to są te bloki nieślizgowe, które, e, antypoślizgowe, które też straciły antypoślizg. Tak swoją drogą. E, nie mam tego jak sprawdzić, no zrobię to jak e, pójdę do sklepu, kupię jakieś bloki. Problem jest taki, że w Nowej Zelandii nie mają w ogóle bloków tych antypoślizgowych, e, a ja lubię je, właśnie lubię. Możliwe, że do butów T T założę normalne. Zobaczymy, co będą mieli w sklepie. Także jest bucik. Kolor niebieski, troszeczkę mi nie pasuje do tego wszystkiego, z tego względu, że rower jest bardziej czerwony jak niebieski, no ale to akurat nie ma większego znaczenia. Będą dobrze widoczne. Także to jest krótki unboxing i opowiedzenie o funkcjonalności butu, buta? But, butów, butów. Jaki to był model? E, S H T R dziewięćset jeden. Myślę, że można e, polecić w ciemno, bo wyglądało naprawdę e, na zrobione solidnie. Jak się będą zachowywać, zobaczymy w ciągu najbliższych tygodni. A tak jak mówiłem, to już wrzucę film z porównaniem butów triatlonowych i szosowych, który zrobiłem kilka lat temu. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Hej!